Siema widzowie, mm, dzisiaj niestety nic nie będziemy robić, ale mm, mam do was inną sprawę. Yy, w ogóle, zanim przejdę do tej sprawy, chciałem, żebyście zostawili chociaż proszę suba, albo weszli na jakiś film i zrobiliście wyświetlenia. Błagam was, jesteście niesamowici. A, jeszcze bym chciał e, powiedzieć, żebyście e, e, ten wpadli do mojego kolegi. E, link e, do jego piosenki, bo nawet niezła, e, dam w opisie, tak jak link do Discorda oczywiście. Chodzi głównie tutaj o tą piosenkę. Dam do niej link, a i byście przy, ten na jego kanał wyszli, bo nawet super. Nagrywa Brawl Starsa i inne gry, więc więc co? Dostaniecie, dostaniecie do niego link, tak jak do mojego Discorda. A, oczywiście chciałam wam o tym powiedzieć. Założyłem mojego Discorda. Jest tylko dwie osoby, ja i e, mój kolega, którym kanał wam przed chwilą pokazałam. E, założyliśmy Discord dla widzów Franek Kilis. E, no, sekunda pracy. E, myśl, e, ten, tutaj będą kiedy odcinki ogólne, możecie pisać oczekiwania na Franka, żebyśmy mogli sobie po, porozmawiać albo nagrać odcinek. Pogaduchy, każdy może wejść na pogaduchy. Teraz chyba Kameleon jest na pogaduchach. No i dobra, granie w Robloxa. To jest nasza fucha, słuchajcie. I właśnie do tego ten kanał powstał. Więc co? Dostaniecie do Discorda link. Tak jak do ostatniej piosenki Kameleon. <laughs> Tak już mi, ale od, do mojego piosenki mojego kolegi i od razu wejdźcie na jego kanał, dajcie suba. Ja wam dziękuję i cześć. A, no ale zostawcie suba na jego kanale i na moim, więc no, ja wam dziękuję i cześć.